Hej, witajcie. Wtorek. <laughs> Pogadajmy w takim razie o karierze, a tak naprawdę o krokach w tył, konsekwencjach, korzyściach, zmianach i tak naprawdę e, nie jestem tu może najlepszą osobą, która może o tym powiedzieć, bo, bo już, już wyjaśniam. Z jednej strony bardzo dużo pytań, które gdzieś widzę w internecie dotyczące kariery, obraca się wokół tego, nauczyłem się czegoś, zdobyłem jakiś zawód, czy teoretycznie jakiś kierunek ukończyłem, jakiś, um, poszło to wszystko w jakąś tam stronę, zacząłem pracować, no i to nie jest to. Nie, chciałbym coś zmienić. Czy też, nie wiem, od wielu, wielu lat pracuję, robię coś, a teraz chciałbym spróbować czegoś nowego, bo być może mój zawód jak gdyby się troszkę kończy, zde-, zdewaluował się, nie jest już tak popularny, a może po prostu znudziłem się, wypaliłem się i chciałbym zrobić coś innego. Więc mówimy o, o takiej zmianie na zupełnie inny zawód, na takim zwrocie o dziewięćdziesiąt stopni nagle i, i nie idziemy prosto, tylko w prawo na przykład albo w lewo. I dlaczego nie jestem może jakąś najlepszą osobą, która o tym powie? Ponieważ nie mam za sobą tak drastycznego zwrotu w karierze, chociaż mój ostatni, moja ostatnia zmiana, która zaszła, czyli z funkcji menadżera, który zarządzał sporym zespołem, bo tam było czternaście osób w pewnym momencie, poszedłem na stanowisko specjalisty samodzielny tak naprawdę, czyli bez zarządzania już ludźmi, więc jest to pewnego rodzaju teorii, chociaż ja oczywiście tak nie uważam, krok w tył, hmm, chociażby ze względu na zakres pewnych obowiązków, prawda? Więc na potrzeby tego materiału mówmy się, że tak, że był to pewnego rodzaju krok w tył. I teraz e, wiele osób zastanawia się, zadaje pytanie wręcz, jak mogę to zrobić? E, jak, jak zmienić tą moją karierę, jak podejść do niej w zupełnie inny sposób i jak e, zrobić to przede wszystkim bezpiecznie, bo chyba o to tak naprawdę chodzi w tym wszystkim, bo podświadomie, bądź też zupełnie świadomie wiemy, że taka zmiana wiąże się z, no, z dużym ryzykiem, ale chyba największym problemem są pieniądze standardowo, bo kiedy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, czyli mm, jeżeli chcę zacząć robić coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem, to musimy w bardzo prosty, jasny sposób założyć, że tylko być może tak mała część, może troszkę większa tego, co, co potrafimy na ten moment, jakie są nasze doświadczenia, da się przełożyć na to nowe stanowisko, więc de facto to, to całe cofnięcie się bierze się z tego, że godzimy się na to, że będziemy znowu parę lat podnosili nasze kwalifikacje, zdobywali doświadczenie i, i zarabiali dopiero po pewnym czasie pewne pieniądze. Więc to, co jak gdyby wychodzi z tego zupełnie jasno, to to, że powinniśmy mieć odpowiednią poduszkę finansową, która pozwoli nam gdzieś ten okres w jakiś sposób, albo ten ból związany z, ze mniejszymi zarobkami przeżyć troszkę, troszkę mniej boleśnie i poradzić sobie z nim w jakiś sposób. Więc, więc przede wszystkim pieniądze, o tym trzeba pamiętać, jeżeli chcemy zrobić taką zmianę. Drugim elementem jest to, że ta zmiana nie musi się dokonać drastycznie. To znaczy nie musimy obudzić się któregoś dnia i powiedzieć, dzisiaj robię tą zmianę, chociaż Bywa również i tak. Ale do tej zmiany możemy się przygotować, prawda? O ile nie jesteśmy w sytuacji bez wyjścia i, i noża na gardle nie mamy, to możemy spędzić kilka miesięcy, bądź też nawet i lat, szykując podwaliny pod to, co zrobić. Te podwaliny możemy budować w sposób tak rozległy, jak jakieś dodatkowe studia, ale również trochę szybszy, czyli jakieś kursy, certyfikaty różnego rodzaju, ale też przede wszystkim zdobywanie wiedzy na przykład z internetu, z YouTube'a, z LinkedIna i tak dalej. No i finalnie próba pozyskania jakiegokolwiek być może doświadczenia zawodowego, czyli nawiązanie jakiejś takiej współpracy, być może za darmo na początku, która pozwoliłaby nam nawet popatrzeć z boku i zobaczyć, czy de facto to jest to. Bo trzecim chyba najważniejszym, może inaczej, nie najważniejszym, ale trzecim z równie ważnym, równie ważnych elementów, jakie tutaj wymieniam, jest to, że jest to ogromna niepewność, bo jaką mamy gwarancję, że to, co nam się wydaje, że chcemy robić, ta zmiana, którą chcemy uzyskać, okaże się tą zmianą dobrą. Tego nie wiemy, ale nie ma na co żałować, bo jeżeli już podejmiemy tę decyzję, no to oczywiście, oczywiście e, trzeba robić. Natomiast e, jeżeli jesteśmy w stanie podejrzeć, jeżeli jesteśmy w stanie porozmawiać z ludźmi, chociażby z LinkedIna, którzy wykonują to, ten zawód, na który chcemy zmienić, być może oni nam coś podpowiedzą. Ja odbyłem taką rozmowę w swoim czasie z osobą z marketingu i ponieważ marketing jest jednym z kierunków, który mnie interesuje i byłem ciekawy, co, jak wygląda, co musiałbym zrobić, żeby zmienić na przykład mój, mój zawód bardziej i przybliżyć go do marketingu. Otrzymałem taką informację, jestem mądrzejszy, mogę na bazie tego budować się dalej, podejmować jakieś decyzje, decydować się, że chcę to może kiedyś zrobić, a może i nie. Więc yy, tak to jest chyba z tymi krokami, z tą zmianą kariery i z tym wszystkim, co nam w tym może przyświecać albo zastanawiać, poddawać pod wątpliwość słuszność takiej decyzji. Tak już maksymalnie podsumowując, każda zmiana jest dobra. Ja wychodzę z takiego założenia i na tyle długo będziemy próbować pracować, że próbować możemy wiele, wiele razy na pewno. Póki co tyle z mojej strony. Udanego wtorku bądź środy, kiedy oglądacie ten materiał. Dziękuję ślicznie za wszystkie lajki i za polecenia, jeżeli się przydarzą. I do zobaczenia. Hej!